W Power Walk wierzymy, że najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić dla swojego zdrowia, jest aktywność fizyczna, także w takiej formie jak ten dzisiejszy spacer, na który Was serdecznie zapraszam, razem z Przemkiem Gackiem. Cześć, Przemek.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pójdziemy sobie razem i Was też zachęcamy, żebyście dołączyli do nas, bo myślę, że ten spacer będzie nie tylko zdrowy, ale także i bardzo ciekawy. Przemka przedstawię jako doświadczonego biznesmena, prezesa i założyciela grupy Pracuj, a także mojego przyjaciela i żeglarza, bo razem żeglujemy na łódkach, prawda?
Tak, już myślałem, że chcesz powiedzieć, że doświadczonego żeglarza na początku, <laughs> ale było to raczej faux pas <laughs> tutaj.
Nie, no już mamy kilka lat żeglowania wspólnego.
Dziękuję. Tak.
Dzisiaj, moi drodzy, spacerujemy sobie nad jeziorem Garda we Włoszech. O, tutaj dla tych z Was, którzy nas oglądają, to pokażę brzeg jeziora i piękne góry na szczytach zaśnieżone. Ci, co nas słuchacie na Spotify i na Apple Podcast, musicie nam uwierzyć na słowo. Przemek, powiedz, ciekaw jestem, czy zaczynasz dzień tak samo wcześnie rano jak na przykład CEO i prezes Apple'a Tim Cook, jak Bill Gates, który też często o tym mówił z Microsofta, czy Bob Iger, były CEO Disneya?
A o której oni zaczynają?
No, czwarta, 4:30, nawet no, też o piątej.
No nie, czwarta, 4:30, piąta to ja próbuję spać. Nie, generalnie wstaję tak pewnie między wpół do siódmej a siódmą.
Mhm.
<clears throat> I ja po prostu muszę spać i być w tym łóżku minimum 8 godzin, więc, a ponieważ kładę się pewnie gdzieś tak między 10 a 11, to wstawać tak jak oni wcześniej, musiałem całkowicie przeformułować swój dzień, więc tego nie robię.
Okej. Z tego, co ja zauważyłem, to oni wcześniej tak wstają, ponieważ mają ciszę i spokój o poranku. To jest czas, kiedy też niektórzy tam z nich ćwiczą, ale też i układają sobie wszystko na dzień w pracy. Ty jesteś tak poukładany, z tego co widzę, to kiedy ty masz ten czas na to, żeby mieć ten ciszę i spokój i to wszystko sobie tak poukładać?
Więc to słuchaj, cisza i spokój jest chyba wtedy, kiedy wiesz, wyprawimy już z żoną dzieci do szkoły, kiedy no, często rano zrobię jakąś swoją taką aktywność fizyczną, czy to basen, czy jakiś taki trening personalny.
Mhm. Mhm.
Więc ten czas jest akurat, tak? Więc jakoś tak powiem Ci, na takie zorganizowanie i przestrzeń na to, żeby pewne tematy przemyśleć, na brak czasu nie narzekam. Aczkolwiek oczywiście są takie dni, kiedy nie ma na to w ogóle czasu i wtedy tej przestrzeni po prostu nie ma.
Mhm.
Natomiast ja myślę, że regularnie co najmniej 3 dni w tygodniu znajduję taką przestrzeń, żeby usiąść, spędzić więcej czasu, szczególnie w lecie, kiedy jest piękna pogoda, Pracujemy też zdalnie częściowo, więc można usiąść, akurat siadam na swoim tarasie, czy gdzieś w domu, jest cisza, spokój i wtedy jest naprawdę dużo przestrzeni na myślenie, układanie różnych rzeczy.
Czyli nawet w ciągu dnia tak sobie robisz takie przerwy.
Tak, oczywiście. Mhm.
Ja od Przemka nauczyłem się jednej rzeczy, bo kiedyś miałem spotkania jedno po drugim na zakładkę, a ty mi powiedziałeś, jak dobrze działają takie robienie przerw nawet 15-20 minutowych, prawda? Pomiędzy spotkaniami.
No tak, ja myślę, że dla mnie takie to, co dla mnie jest niesamowicie ważne, ja po prostu bardzo, ale to bardzo nie lubię się spóźniać.
Mhm.
Więc sposób, w który ja planuję czas, jest na przykład jak wrzucam coś do kalendarza, mówię sobie na przykład, że mam, nie wiem, spotkanie albo jakiś, nie wiem, jakiś lunch z kimś, to z reguły piszę sobie, to wrzucam go, patrzę, ile czasu potrzebuję na to, żeby tam dojechać i ten czas również planuję w ramach tego spotkania.
Mhm.
Czyli na przykład jeżeli mam lunch o 13 i muszę dojechać 15 minut, to wpisuję tam 12:45 do na przykład, nie wiem, 14:30, tak, czyli godzina i 45 minut, a w temacie spotkania piszę, że ten lunch jest o godzinie 13, żeby mi się nie pomyliło, żebym nie musiał wracać do tej informacji.
Tak. Mhm.
I to daje mi tą przestrzeń, że nie muszę pędzić w ostatnim momencie. Mam tego typu agendę dosyć dobrze zorganizowaną.
Tak, a to nam daje spokój i jeszcze dodatkowy czas na właśnie sobie przemyślenie niektórych spraw i przygotowanie.
Tak, oczywiście.
Fajnie, fajne wskazówki. Moi drodzy, dzisiaj nie będzie o pracy, a bardziej chciałbym porozmawiać z Tobą, Przemek, o życiu prywatnym, ale pod kątem zdrowia. No bo my w Power Walku idziemy po zdrowie i to, co ciekawe Wam powiemy, że obaj z Przemkiem zrobiliśmy badania w Longevity Center. Longevity Center, który jest także partnerem Power Walka od niedawna. Ty zrobiłeś badania już jakiś czas temu, właśnie rok temu, ja zrobiłem niedawno i porównamy dzisiaj dla Was sobie nasze wyniki, ale przede wszystkim wyniki wieków biologicznych.
Rok temu, tak.
Nawet jesteśmy przygotowani do tego, zrobiliśmy sobie notatki, a Ty masz całą właśnie tutaj wydruk <laughs> z tego.
Ściągę mamy, co?
Według PESEL-u, słuchajcie, my z Przemkiem jesteśmy prawie rówieśnikami. Ty o rok starszy, prawda?
No i ja gratuluję, Mateusz, bo ty miałeś kilka dni temu urodziny, więc wszedłeś do mojej ćwiartki w takim razie już, co?
No właśnie, dziękuję. Ale jedno to jest PESEL, a drugie to jest to, jak po pierwsze się czujemy, ale to myślę, że to bardziej psychika, a drugie to w jakim stanie są nasze poszczególne organy, jakie mamy serce, jakie mamy płuca, jak działa nasz układ neurologiczny, tak się mówi, czyli mózg i wiele, wiele innych.
Mhm.
I słuchajcie, to jest bardzo ciekawe zrobić sobie taki test, takie badania, bo po pierwsze to jest także i wiedza, w jakim jesteśmy stanie zdrowia, czy coś jest nie w porządku, nad czym powinniśmy popracować, ale po trzecie jest to też taki wskaźnik na to, jak dbamy o siebie, o naszą aktywność, o naszą dietę i odżywianie, o nasz sen, o którym już wspomniałeś.
Ciekaw jestem, Przemek, wiek metaboliczny, bo myślę, że to jest najciekawsze. Czyli jak performuje nasz metabolizm. Jaki masz wiek?
Ja mam 43.
Ty masz 43, ja mam 34.
No to masz super w takim razie.
No, a jak można to skomentować?
Mhm. No to, że ci gratuluję, słuchaj, <laughs> że w tym wieku tak sobie dobrze radzisz.
Nie to miałem na myśli. <laughs> Wiek metaboliczny. Jak myślisz, z czego to wynika na przykład ten wynik, ten czynnik?
Wiesz co, znaczy to jest... Znaczy, na pewno wydaje mi się, że to jest częściowo pewnie jakiś tam element takiego naszego DNA genetycznego, który mamy. Natomiast też myślę, że kwestia, wiesz, jakiegoś w ogóle trybu życia prawdopodobnie, tak? Bo ten cały wiek metaboliczny, on patrzy na całość reakcji zachodzące w organizmie, wykorzystanie energii, składników odżywczych z pożywienia, po to, żeby ten cały proces nasz życiowy szedł do przodu.
Mhm.
I można to też wpłynąć poprzez nawyki żywieniowe, tak? Czyli odpowiednią aktywność fizyczną, higienę snu, czyli te wszystkie rzeczy, o których mówi longevity. Więc powiedziałbym, że ja sobie radzę całkiem nieźle, a ty radzisz sobie w tym obszarze naprawdę świetnie. Myślę, że masz odpowiedni balans, odżywiasz się we właściwy sposób, co nie znaczy, że nie mógłbyś lepiej, ale jak zauważyłem, starasz się unikać cukru, nie pijesz alkoholu, więc wszystkie takie rzeczy mają na pewno wpływ.
Właśnie. O właśnie, myślę, że to są najlepsze podsumowanie i wskazówki. Ja też zauważyłem, że bardzo dużo nauczyłem się ze sportu. I to, czego nas dietetycy, lekarze uczyli za młodu, to na pewno też mi pomaga. Ale fajnie, że wspomniałeś też o tej higienie żywieniowej i unikaniu tytoniu, alkoholu, cukrów. Ja zauważyłem, że to nie to, że kompletnie zero, akurat alkoholu to zero, ale cukru to też tak bez przesady. Wczoraj pyszne tiramisu sobie po dobrym obiedzie zasmakowaliśmy tutaj. To nie ma tak, że kompletnie nie ma tego. Ale
Nie mów, bo mieliśmy o tym nie mówić. <laughs> Późno.
za późno. <laughs> No właśnie, dobrze. To był wiek metaboliczny, a wiek krwi?
Słuchaj, wiek krwi, sobie już patrzę na moją ściągę, 51 lat, czyli w sumie, no tak, spójny dosyć z moim wiekiem. Mhm.
Adekwatnie do wieku, do PESEL-u u mnie jest to 48,9. No to tutaj jesteśmy bardzo podobni. Wiek płuc. Ciekaw jestem.
Wiek płuc, oj, tu mam super, mam 27 lat.
27. No ja też mam bardzo dobrze, 20. To myślę, że jest też wynikiem tego, że jesteśmy aktywni. Nie palimy papierosów i różnych innych takich rzeczy. To, co ciekawe też, dbamy o tym, żeby być na świeżym powietrzu i na czystym powietrzu, co nie?
No na pewno z tym czystym powietrzem to bardziej u Ciebie, tam na północy chyba, wiesz, w Trójmieście, niż w Warszawie akurat, przynajmniej w zimie oczywiście. Natomiast wydaje mi się, że właśnie, że wszelkiego rodzaju sporty są ważne, tak? I czy to jest kwestia biegania, ja akurat dosyć dużo pływam w basenie, I zawsze mówię, jak gdzieś przychodzę do jakiegoś lekarza, że nigdy z wydolnością płuc i z tymi badaniami spirometrii problemu nie mam.
Mhm. Mhm.
I mi się wydaje, że tego typu właśnie ćwiczenia mają wpływ, tak? I w każdym wieku właściwie.
Tak. Ja też mam jedną fajną też nawyk, który sobie wypracowałem, jak jeżdżę samochodem, a trochę jeżdżę samochodem po mieście czy w trasie, to jak tylko widzę, że jakiś samochód jedzie, albo dużo samochodów pod górkę na przykład, albo takich starszych, to włączam obieg wewnętrzny.
Aha. O, proszę. Mhm.
No, dlatego ja wiem, że samochody mają swoje filtry, nie tylko przeciwpyłkowe, ale też te metali ciężkich. Natomiast to jest coś, co zauważyłem, że jak tego nie zrobię, to od razu czuję smród spalin i wiesz, i tego wszystkiego, co niestety idzie z rur wydechowych.
Mhm. Zresztą na pewno, wiesz, te samochody są coraz nowsze, filtry tam są, natomiast pewnie trzeba je regularnie wymieniać, bo jak wszystkie rzeczy się zużywają, tak? Tak jak filtry w takich domowych różnych oczyszczaczach jeszcze.
No,
Mhm.
no, no, fajnie. Dobrze, co my tutaj dalej mamy? Cardio, wiek płuc, cardio age, czyli cardio to jest wiek naszego serca, tak?
Jest to cardio to jest wiek serca i to jest, oni też to chyba nazywają, że to jest ten wiek biologiczny w ogóle też, nie?
Mhm.
Że on ten wiek podsumowuje wszystkie pozostałe wieki biologiczne i prezentuje stan zdrowia dla całego organizmu.
Okej.
Ja mam 31 akurat.
31. Wow, 31?
No jakoś nie wiem, z czego to wyszło.
To brawo, chodź sobie tutaj teraz skręcimy.
Dobra.
Super.
Aha.
No to brawo, bo u mnie to jest 51. No. I ja kiedy konsultowałem ten wiek, to też się trochę zmartwiłem tym, że to tak wygląda. Natomiast doktor Robert Jarema, który już tutaj występował w naszym Power Walk, pozdrawiamy Robert Ciebie serdecznie, z Longevity Center, to był Longevity Walk, powiedział mi, że to wynika głównie z tego, że mam bardzo wysoki testosteron, co jest dobre, bo jest w normie, ale w tym wysokim pułapie. Natomiast moje białka, nie znam się na tym dobrze, ale powtórzę to, co on powiedział, białka, które wytwarzają mój organizm, nie nadążają tego testosteronu skonsumować. I to wynika trochę i z mojej diety, która nie jest zła, ale coś tam mógłbym jeszcze poprawić, ale także i intensywności trybu życia. I dlatego muszę trochę nad tym popracować. Takie wskazówki, ale widać, że u Ciebie to dobrze wygląda.
Co, nie wiem o co chodzi. Może czy mam tego białka mniej, czy mam tego testosteronu mniej, ja nie wiem, słuchaj.
Tak.
Może tego pierwszego, nie? W takim razie. <laughs>
<laughs> No, więc to jest fajne. No i na samym końcu porównajmy sobie nasz wiek naszego mózgu, czyli tak? Neuro age, dokładnie.
Neuroage, tak.
Jak u Ciebie to wygląda?
36, 36,5.
No, to brawo, gratulacje. U mnie jest to 50,8, czyli nieco więcej niż mój faktyczny wiek według PESEL-u.
Natomiast to badanie w ogóle jest ciekawe, nie? Bo jak pamiętasz, siadasz przed komputerem i tam różne rzeczy ci się pojawiają na ekranie. Taka gra trochę, nie? Jak w dawniejszych czasach. I musisz przez 40 minut być naprawdę na maksa skupionym, klikać tą klawiaturę, próbować zapamiętywać.
Więc nie takie to łatwe.
Tak, tak. No i na końcu każdego tego badania, znaczy kiedy już wyniki się pojawią, mieliśmy okazję omówić to ze specjalistami. Więc nie to, że dostaliśmy tylko piękny wydruk, ale także i wytłumaczono nam to. Ciekaw jestem, Przemek, nie bałeś się robić takich badań? No, my oczywiście tutaj omówiliśmy swoje wieki biologiczne, no ale robiliśmy też badanie markerów nowotworowych z stanu naszego zdrowia pod kątem zapaleń wewnętrznych, stanów zapalnych. Wiesz, można z takich badań dowiedzieć się niestety czasami bardzo złych rzeczy o sobie, a wręcz takich, które można by powiedzieć są alarmujące i zagrażające naszemu życiu.
Mhm.
Nie bałeś się zrobić takiego testu?
Co, nie bałem się. Myślę, że też trochę, wiesz, tutaj, bo jedna rzecz to jest kwestia oczywiście longevity, druga rzecz, tutaj moja żona Agnieszka, pozdrawiam ją bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy Agę, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Agę. Aga jest w ogóle wielkim fanem longevity. Jest bardzo jakby zaangażowana w ten temat, wiele rzeczy rozumie. No więc tutaj ona te badania robiła i też zobaczyłem, jak wiele jej to dało. Natomiast wiesz co, nie bałem się dlatego, że chyba nie miałem nigdy takich jakby złych doświadczeń z przeszłości, ja osobiście, bo wydaje mi się, że czasami jest tak, że jak to się mówi, że można się czymś sparzyć.
Mhm.
A ja nie miałem nigdy, czyli generalnie czuję się w miarę zdrowo, mam jakieś tam oczywiście, jak każdy, swoje problemy zdrowotne, z którymi sobie muszę radzić i raz jest lepiej, raz jest gorzej. Takie dni, kiedy wiesz, tam, jak to się kiedyś, pamiętam, rozmawiałem ze swoim ojczymem, to on zawsze mówił tam Przemek, Przemek, tam po 40, jak masz taki dzień, kiedy cię nie boli, to jest taki wyjątek.
Mhm.
Ale jakoś nie narzekam, muszę powiedzieć. Także się słuchaj, nie bałem. Pamiętam też taką trochę, mam taką swoją grupę przyjaciół w takim forum YPO, gdzie kiedyś omawiałem taki właśnie trudny temat wyników badań i usłyszałem taką bardzo mądrą poradę, gdzie naprawdę się bardzo nakręciłem na to, że coś może być nie tak. I tu chodziło bardzo blisko mi osobę.
Mhm.
I oni powiedzieli, słuchaj, w momencie, kiedy się nakręcasz, to i tak w tego typu badaniach 99% wyników pokazuje, że wszystko jest w porządku.
Mhm. O.
Więc nie masz się co w ogóle... Oczywiście to jest taka metoda, skrót, nie, myślowy, tak? Ale że 99% przypadków nic się nie dzieje, tak?
Tak, tak, tak.
A jeżeli już się dzieje ten 1%, to lepiej, żeby wiedzieć wcześniej, niż o tym nie wiedzieć, bo obecna współczesna medycyna, czy to tam nowotworowa, czy jakakolwiek inna, po prostu daje tak niesamowite możliwości, że w momencie, kiedy się wystarczająco wcześnie odkryje pewne problemy, no to można sobie z nimi po prostu poradzić też jeszcze.
Mhm. Tak.
Więc jak tak sobie myślę o tym wszystkim, to sobie myślę, no szansa, że coś będzie zła, nawet jak jakieś są, nie wiem, źle się czuje, czy coś jest nieduża, wtedy ludzie wchodzą często do tego doktora Google'a, szukają, wyszukują i po prostu wszystkie możliwe choroby się pojawiają.
Tak.
Więc wydaje mi się, że to jest kwestia znowu po prostu nastawienia i zrobienia tych badań, tak? I myślę, że nie ma co od tego uciekać i Zupełnie zachęcam wszystkich do tego, żeby się przebadali. Myślę, że chyba kobiety mają trochę łatwiej z tymi badaniami, mężczyźni nie zawsze chcą. A to wtedy rola kobiet, żeby tych mężczyzn tam, prawda, nacisnąć i też wysłać na takie badania. Wydaje mi się, że bardzo dużo można zmienić w swoich nawykach i z takim bardzo dużym, z dużą korzyścią dla naszego zdrowia w średnim okresie i długim okresie czasu.
No, cieszę się bardzo, że powiedziałeś właśnie, że o tych statystykach, że w 99% nie wychodzi, wszystko wychodzi w porządku. A nawet jeżeli wyjdzie coś, to na co powinniśmy zwrócić uwagę, to lepiej teraz się tym zająć. Tym bardziej, że to, co powiedziałeś też, medycyna dzisiaj daje niesamowite możliwości, a tylko sobie możemy wyobrazić, co będzie za rok czy za 5 lat, jak to wszystko też jeszcze bardziej będzie zaawansowane, więc myślę, że to jest dobry, dobry sposób myślenia. Zachęcamy wszystkich do właśnie zrobienia sobie badań nie tylko wieków biologicznych, ale w ogóle przede wszystkim takiego przeglądu stanu zdrowia. I z samego badania krwi bardzo dużo wychodzi, prawda?
Tak.
Dzisiaj. I jeżeli doda się do tego jeszcze mocz i, przepraszam za określenie, kał i to wszystko, co dostarcza się do laboratorium, to jest niesamowite, niesamowite. I te próbki akurat nasze to głównie były badane w Polsce, bo polskie laboratoria mają dzisiaj już cały sprzęt na światowym poziomie, ale z tego co wiem, to w Longevity Center część tych naszych badań genetycznych poleciała gdzieś tam za granicę też. I tam oni mierzyli. Wspomniałeś o tym, że wprowadziłeś zmiany do swojego stylu życia na podstawie tych badań, że to ci dało też jakieś tam wskazówki, prawda?
Mhm.
Ciekaw jestem, jakie to są zmiany, co akurat w twoim przypadku zmieniłeś?
Aha. <clears throat> Znaczy tak, ja myślę, że w ogóle jeżeli chodzi o temat longevity, to tak chyba główne rzeczy, o których właśnie rozmawiałem z longevity i właśnie z moją Agą, które są ważne, to jest tak, po pierwsze nie jeść cukru, w ogóle cukry w jakiejkolwiek formie są killerem i to mi wyszło na przykład, tak, w momencie, kiedy ja robiłem swoje badania genetyczne, okazało się, że cukier jest dla mnie zabójczy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest kwestia alkoholu, którego ja generalnie nie, czy nigdy go nie dużo nie piłem, no tam powiedzmy jak byłem młody, to czasami się zdarzyło więcej, ale ja od w sumie, nie wiem, 20 lat piję bardzo rzadko i nigdy to nie był jakiś tam mój sposób takiego na jakieś takie, nie wiem, zbicie ciśnienia czy stresu i tak dalej. I tym bardziej, że ja po prostu czułem zawsze po moim organizmie. Więc to jest drugi killer, czyli alkohol, bo na koniec dnia alkohol to jest trucizna, którą siebie wlewamy.
Tak.
Trzecia rzecz, która jest bardzo ważna, to jest kwestia ćwiczeń fizycznych, a tym bardziej z wiekiem ta masa mięśniowa, która tam się powiedzmy redukuje chyba o 3% z każdym rokiem po pewnym okresie czasu, no to ćwiczenie nad tym jest bardzo ważne. No i czwarta rzecz, która jest super takim, można powiedzieć, zabójcą, to jest oczywiście stres.
No z tym oczywiście jest ciężko, no bo stres jest, tak? I nie wiem, dzieci, praca, nie wiem, tematy zdrowotne i tak dalej, no więc trzeba się po prostu nauczyć się z tym żyć. To, co mi zarekomendowano, to było kilka rzeczy. Po pierwsze, myślę, że lepiej dostosowana suplementacja. I to tam rzeczywiście działa, tak, że w momencie, kiedy się zbierze te wszystkie badania, wtedy można rzeczywiście usiąść zarówno tam właśnie z doktorem Jaremą, czy z dietetykiem, czy ktokolwiek, z kimkolwiek innym i wtedy na podstawie tego ja na przykład zobaczyłem, że muszę tam zmienić liczbę, czyli ilość jednostek suplementacji witaminy C, którą biorę, witaminy D, omega-3, selen.
Tak.
Są też takie mieszanki, takie trochę połączenie ziołowe z innymi elementami, które Longevity ma swoje, czy lizyna na przykład jeszcze. I to są takie rzeczy, które ja powiedzmy w proporcjach porannych i wieczornych uzupełnione o probiotyki jeszcze, bo te probiotyki są bardzo ważne, czyli ta flora, którą mamy w naszych tam jelitach, jest bardzo ważna. No więc staram się te rzeczy po prostu brać i robić to regularnie. Pewnie mógłbym bardziej regularnie, bo jak mamy taki wyjazd na przykład tutaj, to wziąłem za mało na przykład, ale staram się z tego korzystać. Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która była bardzo ważna, to właśnie to, co mi powiedziano pod kątem ćwiczeń fizycznych i budowania masy mięśniowej. Ja akurat jestem wysoki, bo tak jak widać, Mateusz jest wysoki, a ja jedę koło niego i jestem jeszcze trochę wyższy, więc mam prawie 2 metry.
Ty jeszcze wyższy.
I jak się jest wysokim, kiedyś dużo biegałem, no to od razu problemy z plecami. Więc tutaj rzeczywiście mają świetnego, można powiedzieć, nie wiem, czy fizjoterapeutę, czy świetnego trenera, może bardziej, tak, u siebie, Pawła Rzepeckiego, pozdrawiam od razu,
Cześć Paweł, serwus, pozdrawiamy.
który ze mną ćwiczy w sumie od jakichś 7 czy 8 miesięcy, który mnie wyprowadził z takich tematów różnych związanych z problemami z plecami, który chyba za niedługo zabierze się za Longevity Lab, tak, za Sport Lab, który chyba ruszy za tam miesiąc czy dwa mniej więcej na Legii w Warszawie. I na przykład takie regularne ćwiczenie, które uzupełniły moje pływanie, bo ja dużo pływam i to mi też potwierdziło, że pływanie jest bardzo dobre pod kątem właśnie całych tych tematów, wiesz, oddychania, zdrowia. Ja się w ogóle dobrze czuję i dobrze się zmęczę rano. Zawsze pływam rano w grupie pływackiej. Więc to jest taka rzecz, którą co uzupełniłem po prostu, więc po prostu czuję się ogólnie silniejszy i sprawniejszy. To nawet w momencie, kiedy jesteśmy tutaj na tej gardzie, to jestem w stanie zobaczyć, ponieważ to są nasze pierwsze regaty co roku, jestem w stanie zobaczyć po prostu, wiesz, jak sobie na tej łódce poradzę od strony fizycznej. Także myślę, że to jest druga rzecz. No i trzecia rzecz, która jest też bardzo ważna, to jest kwestia diety.
Tak.
I to jest też niesamowite, no bo ja jestem wysoki, ale zawsze wyglądam na szczupłego, ale okazało się na przykład podczas tych badań, że Ja jednak mam zbyt dużo takiego tkanki tłuszczowej w swoich organach różnych, co wynika z tego, że paradoksalnie, że za mało jem. I to dla mnie na przykład było niesamowite odkrycie, bo powiedziano mi, że są różnego rodzaju diety, które powodują, że się je mniej, ale wtedy, jak jemy mniej, to organizm po prostu zaczyna magazynować energię w tkance tłuszczowej, bo wie, że czegoś nie dostanie. Więc najlepszą metodą jest to, żeby jeść więcej, albo po pierwsze więcej, a po drugie właściwych rzeczy.
Tak.
Więc ja zacząłem jeść po pierwsze więcej, po drugie zacząłem jeść dużo więcej białek, bo miałem też w życiu taki okres na przykład dwuletni, kiedy w ogóle nie jadłem mięsa, ale do tego mięsa jednak wróciłem, gdzie jednak tego białka jest dużo.
Mhm. Mhm.
Więc dużo więcej białek, odpowiednie proporcje, odpowiednie posiłki i więcej kalorii, tak? I muszę powiedzieć, że chyba w ciągu roku, od kiedy to się zdarzyło, no wiem, że gdzieś tam, nie wiem, wtedy ważyłem chyba 97 kg na ostatnim badaniu, teraz ważę 95. Jeszcze po roku powinno się w ogóle zrobić taki check, który mam zamiar pewnie w ciągu miesiąca, dwóch zrobić, żeby zobaczyć, jaki jest twój progres, czy idę w dobrym kierunku, czy nie, ewentualnie coś zmodyfikować.
Mhm.
Więc to były takie rzeczy, czyli bez cukru, bez alkoholu, zarządzać sobie w odpowiedni sposób stresem, zmiany żywieniowe, ćwiczenia.
Super, ale fajnie. Nie przerywałem ci, ponieważ mówiłeś same interesujące rzeczy i najlepsze jest to, że z życia wzięte. My mówimy tutaj w Powerwalkach, to wiecie bardzo dobrze, drodzy Powerwalkerzy i Powerwalkerzy, że my nie teoretyzujemy, tylko mówimy na żywych przykładach, jak jest faktycznie i nie zawsze mówimy jak cukierkowo, jak jest fajnie.
Jak jest, jak jest.
Natomiast to, co jest świetne w tym, że to, co powiedziałeś, Przemek, to jest to, że to jest na wyciągnięcie ręki dla wszystkich, bo powiedziałeś o aktywności, o diecie, o śnie, o różnych rzeczach. Przemek, jesteś, no, można powiedzieć, bardzo, jak to się mówi, sukcesem biznesmenem, tak? Osiągnąłeś sukces w biznesie. Można powiedzieć, że mógłbyś sobie pozwolić na wszystkie możliwe rozwiązania. A zobaczcie, to, co powiedział przed chwilą Przemek, jest dla wszystkich. Dla mnie, dla ciebie i dla ciebie i dla ciebie. I to jest fantastyczne. I super, że to wybrzmiało, bo myślę, że to jest fajna taka inspiracja dla nas wszystkich.
A jeszcze powiem Ci jedną rzecz ostatnią, która mi wyszła, której się najbardziej chyba ucieszyłem.
No.
To wyszło mi na to, że mogę pić ile chcę kawy.
Powiedz. Tak.
Że wyszło mi, że nie mam w ogóle, tak jak są osoby, które nie mogą pić kawy po którejś godzinie, to z tych badań genetycznych wyszło mi, że kawa jest neutralna dla mnie. Więc nie wiem wczoraj ile tych kaw wypiłem tutaj <laughs> nad tą gardą, ale dużo. Myślę, że do południa jakąś taką tygodniową dawkę. Ale okazuje się, że mogę ją pić, więc ja jako wielki kawosz Bardzo mnie to dodatkowo ucieszyło, tak już poza tym całym, wiesz, naszym harmonogramem.
Wiem. No to chodź w takim razie, pójdziemy sobie teraz na kawę. Moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Przemek, bardzo Ci dziękuję za wspólny spacer.
Dziękuję bardzo, jak zawsze miło. Raz w roku w gardzie, na gardzie.
No właśnie. No właśnie, to taka nasza tradycja, prawda?
Tak, zaczęliśmy rok temu.
Tutaj na koniec już Wam tylko dla tych Was, którzy oglądają, pokażemy naszą marinę, nasz port. Tam zaparkowana, zacumowana jest nasza łódka. Tutaj młodzież też zaraz już się szykuje do swoich łódek, które będą, na które wychodzą na trening. Pozdrawiamy Was serdecznie z Włoch i zapraszamy na jutrzejszy Power Walk, bo pamiętajcie, że chodzimy codziennie. A w soboty, co drugą sobotę mamy Longevity Walk. A o Longevity dzisiaj dużo rozmawialiśmy, więc zapraszamy Was bardzo serdecznie także na Longevity Walki. Fajnie, dzięki Przemek.
Dziękuję, Mateusz, za zaproszenie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Fajnie, trzymajcie się, pa pa. Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym Power Walk jest Mutli.Life, Twój asystent zdrowia i rozwoju od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był Power Walk, Twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.